No witaj. Masz w domu taki parapet z takiego granitu? To jest granit Star Galaxy. Mam tu taki impregnat do takich rzeczy. Zobacz, jak pięknie on wychodzi, jaka jest kolosalna różnica między niezaimpregnowaną powierzchnią a po tym impregnacie. Zobacz sobie, jak to wygląda. Taki impregnat. Czekamy 5-10 minut, żeby się napił. Jak sobie impregnat wchłonie, bierzemy ściereczkę bawełnianą i wycieramy. Polerujemy do sucha. Ściągamy nadmiar impregnatu. I Twój parapet, blat kuchenny, czy jakiś element podłoga, może to być w łazience. Mogą to być różnego rodzaju płytki granitowe. Właśnie taki piękny, ożywiony kolor powstanie właśnie po tym. Zobacz, jak pięknie wygląda. Piękna, ożywiona powierzchnia. W idealnym połysku zachowana tutaj jest naturalna kolorystyka kamienia i dodatkowo jest zabezpieczony przed wszystkimi czynnikami zewnętrznymi. Taką właśnie robotę robi ten impregnat. Nie namawiam Was do zakupu, ale takie rzeczy można właśnie przy pomocy tego impregnatu zrobić. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia.